Siema ludzie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to odcinek z Islands, czyli jakby no taki jubileuszowy, ponieważ już pięćdziesiąty odcinek z tej serii. Yy, miałem nie nagrywać Islands, mówiłem wam o tym w którymś z odcinków, ale postanowiłem pięćdziesiąty odcinek, połowa setki, no to nagram. No i macie taki fajny odcinek. Teraz będą filmy częściej wstawiane, teraz była taka przerwa chyba trzydniowa, bo nie miałem czasu, internetu i chęci. Nie chciało mi się. Ale powinny być częściej filmy. Też będę chyba nagrywał z innych gier niż Roblox, bo już trochę mi się wyczerpuje temat. Yy... No taka chwilowa przerwa, mówię po prostu co się działo przez ten czas. Jest to właśnie pięćdziesiąty odcinek z Islands, czyli gry, w którą najwięcej grałem. Może poza Car Dealershipem, ale to inna sprawa. Jest dzisiaj ze mną na odcinku Szefik, ale on... Ja jest w grze, no to się nie... nie...
Siema.
No widzicie, przywitał się, siema, siema. Myślałem, że go wywaliło, bo wcześniej był wywalony. Pokażę wam tą legendarną farmę smell, tego, Smell Ingot, wam o niej mówiłem w odcinku, który się nie nagrał. Też sorry za głos, ale trochę mam, nie wiem, zdar, coś takiego. Tu mamy maszynę węgla i żelaza. <clears throat> Tutaj mamy maszynę już pierwszą, Smell Ingot. Tutaj leci, przepala się na żelazo, tutaj na ingot.
Ej, weź na chwilę z- zapauzuj.
Dobra, mm, na chwilę wyciszyłem głos z nieważnych przyczyn. No tu mam kilka takich maszyn porobionych. Dalej, mam tutaj też taką maszynę. Yy, co, tutaj mam drill i on wam tutaj kopie takie coś. To jest na niektórych wyspach. To też jest automatyczne. Gdzie sobie się wykręca i idzie tutaj, potem wpada tutaj przytap i się przetapia. Zobaczcie zaraz sami, jak to fajnie wygląda. I tak wygląda. O, śruby powypadały. Albo zabierajmy je, bo one są nie tyle co cenne, po prostu czasem przydają. To zabierajmy je.
A mnie dodaje, może kiedyś dołączę.
<laughs> To właśnie. Mamy Piotr, yy, szefik będzie tylko siedział i gadał. Tak, bo jego nie chce dołączyć. Dobra, przejdźmy się.
Nie stać mnie na internet po prostu.
<laughs> Przejdźmy się na moją farmę. Sprzedamy wszystko, co mam. Nie dokładnie tak wszystko, ale wiecie, o co chodzi. Idziemy z wszystko po kolei, zetniemy potem ile będzie sadzenia. Ale tym się już nie przejmujemy. Dobra.
Najwięcej to jest na tamtej części. Jeszcze mam ile ziemi do zrobienia. Dobra, wam pokażę, co was minęło, bo ja najwięcej, bo ja dużo w sumie grałem. Nie jakoś tak mega dużo, ale w październiku. No wtedy tak dużo grałem, pamiętam. Wtedy przy okazji zrobiłem tą wielką farmę po drugiej stronie, a i z drugiej strony też kupiłem sobie yy, no chyba tam z dwadzieścia tysięcy ziemi, ja co chwilę dokupuję ziemię. A to w ogóle długo by gadać o, o tym, jakim jestem biznesmenem, jeżeli chodzi o ziemię. Nie wiem w ogóle po co mi tego tyle, ale zobaczcie, ile mam jeszcze ziemi. <clears throat> Nie wiem, co z tym do końca zrobić. No, dobra. Yy, idziemy tutaj po kolei.
Idź zobacz y, oferty piekarza, bo on często ma nowe. Codziennie ma nowe.
A mi się nie chce, mam dużo rzeczy. W ogóle, o ile go słyszycie szefika.
Może Smell Ingot będzie miał, albo elektrody.
Piekarz smell ingot. Mam już tysiąc pszenicy ścięte, a to nawet nie jest połowa pola. Dobra. Tu już chyba coś, większość ścięliśmy. No jeszcze tutaj jest dużo. Tam to już będzie szybko pójdzie. Przydałoby się coś zrobić lepszą tą, ten sierp. <clears throat> Bo yy, gdy jest większy, lepszy, to yy, ścina na większą odległość. To by się przydało w tym przypadku, jak się ma takie wielkie pole. Chociaż nie wiem, czy się nie da zautom- zautomatyzować pól. Ale to musiałem później zobaczyć, bo się nie znam. Yy, dobra. Też zapraszam was na mojego TikToka, gdzie nagrywam o Lego, jak już w sumie mówiłem kilka razy, że robię content tam o Lego. Yy, dobra. Ścinamy. Może byście chcieli coś z B S A. Bo ostatnio tam pełno osób gra. I pobrałem też na nowo i sobie gram w to. Czasami. Czasami, to, to cały czas w to gram. Tam już rośnie. To przejdźmy sobie tutaj. Dobra, ścinamy. Dobra, tutaj tak samo. Dobra, tu już jest pusto. Wiem, że to może być nudne, no ale co mamy robić w odcinku z Island? Możemy sobie iść na dużą wyspę, ale to później pójdziemy. Nie ma co dać. Sobie chyba nóżkę na coś takiego. Tu to chciałem wszystko ziemią obłożyć, tylko że jakby brak chęci jest. Mam zamiary, ale brak chęci. Farming level up. Trochę dużo mi się tego powbijało. Właśnie zaraz zobaczymy moje levele, co tam się powbijało przez ten czas.
Tu wszystkie kwiaty z całej wioski przyniosłem. Taka farma jakby. Dobra. <clears throat> Tu jeszcze zniszczymy. No się trochę zacinam, no ale co mam mówić, jak, my, jak ja tutaj jedyne co robię, to kopię, to ścinam to i nic do gadania nie ma przy tym. Dobra, kaktusy. Kaktusy się akurat przydają, bo z tego można potem miecz zrobić. Ja je zbieram dlatego. W sumie jaki byłby inny sens zbierania kaktusów, skoro one tylko tego się przydają. Co tu robi jakaś dziura? Nie wiem. Dobra, tutaj. I dobra, teraz wszystko sprzedajemy. Ogólnie teraz powiem szefikowi coś. Yy, szefik, słyszysz mnie? No to sprzedaję w tym momencie yy, dwa tysiące czterysta dwadzieścia pięć zboża. Ustawiajcie, ile z tego dostanę yy, pieniędzy. W ogóle ile z wszystkiego dostanę. Tutaj trochę tego... Można się pomylić o pięć tysięcy. Chyba o pięć tysięcy. Nie, no to byłoby chyba za dużo. W sumie nie pamiętam, jakie były ceny. Jakiś Kletus. Silk Crops. Al. Mm, z samego zboża dostałem sześć, szesnaście tysięcy.
Bartek jest adoptowany.
Spoko, ale ja nagrywam jakby to oko. Oko?
A, okej, okej. To się wytnie.
<laughs> To się nie wytnie. Mi się nie chce montować filmów. Red berries dwieście.
A. To się nie wytnie.
Blueberries trzysta. Blackberries trzysta trzydzieści. Apple. Nie chciał mi się zrywać z drzew, bo zapomniałem. Czemu ja wyszedłem z tego? Sell crops. Orange, lemon, plum, coconut. Spirit crystal, tomato. tysiąc pięćset. Starfruit. A starfruit to sobie zostawimy. Potato. Avocado. Carrots dwa tysiące. Szpinak prawie, prawie dwieście.
Gdzie jesteś?
Na głównej wyspie sprzedaję rzeczy. Grapes. Dobra, jeszcze to.
A główna, czyli? Która to jest główna?
Na...
Już nie pamiętam.
Jak przejdziesz przez ten portal na środku. Dobra, i po, potem miałem, y, wcześniej miałem sześćset, a teraz jak obstawiasz?
Mućka! Ej! M- znalazłem mućkę.
Ej, jestem na... Y, sprzedałem wszystko, co miałem.
Ej, a gdzie są te...
Miałem sześćset, miałem sześćset.
A gdzie są twoje...
Czekaj, miałem sześćset, obstaw, ile teraz mam pieniędzy.
No?
Miałeś sześćset, e, a masz dziesięć koła.
<laughs> dwadzieścia sześć i pół tysiąca.
Ile?
A teraz idziemy za to kupić ziemię.
A, ja mieć pytanko.
No.
<coughs>
Albo jakieś zwierzę sobie kupię.
Ja ziemi mam. Ja mam dużo ziemi.
I kupię sobie...
Tysiąc.
Świnie sobie za to kupię.
Dwa, zero, dwa, zero.
Kupić świnie?
A za ile świnia?
Za dwanaście i pół tysiąca.
A ja mam dwie.
Dobra, kupiłem. Dobra, idźmy się obkupimy, bo to taki odcinek specjalny, to można się odkupić.
Ej. Ej.
No co? View shop. Hajs.
Mam, e, mam konkurs dla widza.
Kupuję hajs. Spoko. Safe, security safe. Security rope. Czemu ja wydałem cały mój hajs na jakieś <laughs> security rope?
Miecz, który zadaje od osiemnastu do dwudziestu siedmiu obrażeń i jajko e, kurczaka.
Mm, super. Muszę kiedyś uzbierać na Gearbox. On kosztuje tylko trzydzieści tysięcy. To następnym razem sobie uzbieram. Do, dalej. Yy, co, kup, co kupię od, u Johna? U Johna jakieś...
Tylko czy e, jak widzę, widzowie będą dalej chcieli ten odcinek, tę serię.
Ale fajne. Tylko że to dziesięć milionów kosztuje.
Daj mi permisję, daj mi permisję, żebym mógł ten skrzynkę, zabierać ze skrzynki itemy.
Nie. Torn block. Czy, czym są...
No wszystkie
Czym to jest? Jakieś bloki tornu.
no chcę ci wszystkie skrzynki opróżnić ze stal, stal ingotu.
<laughs> Nie. Dobra. On co sprzedawał? On chyba tylko maszynę sprzedawał, czy co on robił, bo nie pamiętam.
Za dwieście elektrod.
On, no, on sprzedawał maszynę i można było u niego sprzedawać kra kraty albo palety.
dwieście elektrod daję.
Mm, totemy.
Ej.
No mów co.
Dasz... Ile dasz mi smell ingotu? Y, inaczej, ile skrzyń mogę wziąć smell ingotu za ten? Y, za dwieście elektrod.
Ty teraz już dwie, już, teraz już tylko sto.
Czemu?
Bo już sobie, bo prze, przeleciałem wszystkie skrzynki i tam znalazłem kilka.
No, no to za sto ile?
Yy, wszystko mogę ci dać, bo to się szybko uzbiera. Yy, by saving button.
Dobra, to daj mi, daj mi permisję.
Ja ci to zaraz przyniosę. Bo...
A, okej. A ile?
Ile? Chcesz tylko czekaj, zobaczę sobie coś, co jest na tym, na pustyni. Czy coś ulepszyli. Na pustyni była taka maszyna do kopania ropy i co ona robiła?
W ogóle ten odcinek będzie trochę dłuższy. Od razu wam mówię. No bo pięćdziesiąty. Przy okazji niedługo będzie dwusetny. Do, do not touch. Oil Baron. Dodge. F. G.
Ej, a da się na Messengerze jakoś wyciszyć kogoś?
No tak. To się da wykopać?
Ale inaczej, że ciebie sobie jakby wyciszę i żebym, żebym słyszał ten.
O, tu się da piasek wykopać, no normalnie. Chyba tak. Yy. Dobra. Albo nie.
Warczak jest słowa, co?
Co ty, człowieku, co ty, człowieku, robisz?
Wyzywał mnie, mnie o nie powiem czego.
Dobra, cicho bądź, bo nagrywam.
Dobra.
Mm.
Jakby Warczak y, to oglądał, to nie wierzę sobie.
Powiem. Mm, dobra, idziemy na slimy. Muszę sobie zobaczyć. Yy, <clears throat> idziemy po prostu na, najdal na najdalszą wioskę. Jak myślisz, ile ten odcinek będzie miał? Szefik.
Wiem, nie wiem, ale wiem, że ja już muszę wyjść z gry.
Aha. To super.
Bo jak wchodzę, wchodzę w jakąś maszynę, to później nie mogę z tej maszyny wyjść.
No to nie wchodzi w maszyny. Bo mi się też kiedyś tak zepsuło podczas nagrywania i musiałem wywalić nagrania, potem mi się już nie chciało od nowa nagrywać. Yy, w ogóle to jest mega ładna miejscówka. Tu gdzie teraz jestem. A my idziemy tutaj. A zaraz co? Coś chyba zmienili. Pamiętam, że to było takie przejście dziwne. Coś się pozmieniło. Co to jest? Start carving? Aha. Coś mi nie poszło. Co ja tu robię? Jestem teraz w jakimś dziwnym miejscu. Target. Target. Jest.
Kames mnie wyzywa.
Kames też. Yy, I ogólnie to się nawala z tymi ludźmi. Yy, tam, z tymi sklepami.
Ja wiem, w co może...
Dobra, na razie nagrywam odcinek. On tutaj, on tutaj sprzedawał taki, pamiętam, piec, coś takiego.
Co?
A mu zmienili potem ofertę, mi się wydaje. Ty, on sprzedaje takie fajne rzeczy. Typ coś sprzedaje normalnie szkielety dinozaurów.
Place a source flower, need a, a, a not her flow.
Mm, trzy tysiące coinów.
Nieważne.
Dobra, następnym razem to zbiorę, ja też poza odcinkiem. Animals.
Poza odcinkiem to
Vulture. Dobra, idziemy tutaj.
idę Warczaka zespamować.
Boże. Musimy iść. Nie pamiętam, gdzie to się szło. Jak się szło na walkę z Korem, bo ja zapomniałem. Bo usunęli go. Czy nie? Jak tam się szło? Bo teraz tylko ten świat, gdzie takie jakieś ludziki sobie biegają. Tutaj zbytnio nie ma rzeczy.
Powiem Warczakowi ten.
Dobra, człowieku, nikogo, nikogo to nie obchodzi.
Ee, mnie obchodzi.
Jakieś Void Parasite sobie zbieram. Co to w ogóle jest? Dobra, i w tym czasie sobie zob-
Czekaj, zaraz będę, idę. Idę do kibla, co?
Ym, dobra.
Idę starać.
Spoko. Combat. Ym, I to się szło. A, wiem, gdzie to się szło. Dobra. Już pamiętam. To trzeba tak teleportować się. Gdzie to się... Dobra. Sobie skinimy po prostu. Jesteśmy w domu i idziemy tutaj. A nie, nie tutaj. Mi się mylą. Dawno nie grałem w tą grę. Idziemy tutaj. I teraz idziemy gdzie indziej jeszcze. Aha.
Ja chciałbym gówno rybackiego.
Boże. Na Slime Island dali jakąś dziwną rzecz. Jakieś tajne przejście. Dan- jakiś dungeon dali.
Kogo? A
Dobra, wychodzimy. To po... kiedy indziej. Walki mi się nie chce robić. Idziemy po prostu na Kora. Tylko po co na Kora by iść? Na tego głównego bossa, czy coś tutaj pozmieniali? Nie jest zbyt. Dobra. Co to są za niebieskie? Aha. Jakiś niebieski klocek leży losowo na środku mapy. O, złoto zawsze się przydaje. Aha. Okej. Okay. Gdzie to jest? A dobra, to jest to. Dobra. A to się da wykopać? Nie, nie da się. Dobra, biegniemy tam. No, fajnie, fajnie.
Dobra. Wchodzimy. I tutaj tunelu do końca nie pamiętam, znajdziemy razem drogę, żebyście tam potem wiedzieli mniej więcej jak iść. Ale dobra. Idziemy. Kręcę się szło, bo ja tutaj nie pamiętam drogi. Szło gdzieś dołem czy górą? I coś tu zeskoczę. To chyba gdzieś tu się szło. Tylko to są jakieś tunele, to chyba się tunelem szło, mi się wydaje. A nie wiem, czy na pewno. Bo są jakieś rozgałęzienia. Dobra, wchodzimy na powierzchnię i wychodzimy gdzie? Aha, okej. To jest... To jest za ruda? Iron. Dobra, to nie potrzebuję. Dobra, nie znajdziemy tego. Jeszcze się stepnęliśmy to. Dobra, wracamy się do bazy.
Ile grasz w Jailbreaka?
Spoko. To się pożegnaj z widzami. Czy coś. Albo dopiero pod koniec. Bo...
Nie no, będę gadać będę, ale...
No tak, bo szefie poszedł grać w Jailbreaka. Dobra, to pójdźmy na wyspę testów. Taką sobie zrobiłem wyspę. I tam testujemy to, co sobie kupiłem. Dokładnie to jest ta wyspa. Trochę rzeczy stamtąd pozabierałem, żeby tam mieć je przy sobie. Ale to inna sprawa, bo nieważne. E, dobra. Wchodzimy. Trochę stamtąd na serio pozabierałem. Tu było więcej rzeczy. E, dobra. Dobra, tutaj mamy takie coś. Tutaj
Ile masz robuxów?
Robuxów. Nie wiem. Dobra.
Ja jestem bogaty, mam osiem.
Mm. Co by tu jeszcze? A tą świnię zrespić miałem. Aha, mam już maksymalny, maksymalną ilość zwierząt. Co jak ja... Co? Co ja teraz mam zrobić? Dobra. Co by tu jeszcze sprawdzić? To chyba byłoby na tyle w tym odcinku, mi się wydaje. Mm. Nie, sobie tu sprawdźmy jeszcze, coś ciekawego znajdę. Mm. Nie wiem. Może się jeszcze przejdziemy gdzieś, coś wam pokażę. I wtedy byłby koniec.
Mm. Nie no, kończymy odcinek. Po prostu. Mm. Szefik, pożegnaj się. O ile jesteś? Głośno, głośno się pożegnaj.
Nie ma mnie.
A no nie ma go, nie ma go.
Nie ma mnie.
No cóż.
A, jestem. No, a, je, już jestem, już jestem.
Dobra, to papa.
No.
Nara widzowie.